Od kilku lat coraz lepiej poznaję Gabrysię Łosowską, Pawła Łosowskiego i ich najbliższą rodzinę oraz grupę Ever. Przymierzaliśmy się do siebie przez dobre dwa, może ponad dwa lata biznesowo, towarzysko, a teraz już mogę powiedzieć przyjacielsko. Zaangażowanie grupy Ever w projekt i ten, i przecież Czyste Tatry też, to jest przykład tego, że oni nie tylko zbudowali bardzo poważny biznes od zera, zaczynając z niczego, tak jak większość z nas. Nie tylko świetnie go prowadzą, ale też bardzo świadomie uczestniczą w życiu każdej społeczności, w której uczestniczą. Miałem okazję poznać państwa Łosowskich z różnych stron. I tych prywatnych, i tych pasjach ich, i w tym, co nas łączy. Naprawdę wspaniali ludzie. To są ludzie, którzy mogą być przykładem jako rodzina, jako management, jako przedsiębiorcy. Ja mówię na to człowiek przez wielkie C. Bo kiedy spotyka się takich ludzi w życiu, nie tylko wraca wiara, a później się wzmacnia wiara w człowieka. Dziękuję wam za to i mam nadzieję, że społeczność grupy Ever też to dostrzeże, doceni, zauważy i się zaangażuje. Właściwie jestem przekonany, że tak jest i tak będzie. Wiedzcie o tym, że jakość lidera w znakomitym stopniu determinuje jakość naszego życia. Podobnie jak jakość życia naszych dzieci coraz bardziej determinuje jakość życia naszego. To są dwie niby proste prawdy, ale kiedy się je zrozumie i kiedy się je w życiu przyswoi, wtedy życie jest po prostu lepsze. Każdego dnia. To chyba najlepszy dowód, że warto zaufać i państwu Łosowskim, i rodzinie Łosowskich, i firmie, firmom, które stworzyli i które prowadzą. To są wiarygodni, wspaniali, ciepli, dobrzy ludzie. A tylko z takimi chcemy mieć do czynienia w życiu, prawda?